O sprzęcie.
Czyli realnie biorąc pod uwagę ilość nakładu ludzkiej pracy. I, ta, i tak to jest, jak chcesz coś nagrać. Dzień dobry bardzo. Witamy na imprezie motoryzacyjnej Warsaw Ptak Expo Motor Show, coś tam. Ogólnie są samochody. No i też jestem ja, to akurat jest mniejsza atrakcja, ale samochody są fajne. Statywu nie zabrałem, więc materiał wygląda jak dla obcego i tak naprawdę na dwadzieścia pięć procent. Ale proszę bardzo. Nie wszyscy się dobrze przygotowali. Proszę bardzo. Tutaj pan dopiero czyści furę. Ogólnie trzy na dziesięć. To trochę za późno, to trzeba było wcześniej. Są niektóre auta już wypolerowane. No, panie drogi. Na czym polega na impreza? No, stoimy, patrzymy się na szybkie auta, gadamy, pijemy kawę. Taki zlocik, tylko na bogato, na drożej i na poważniej. Idziemy. Są elektryki, są różne zabawki, ale po drugiej stronie, uwaga, technikarium. No i nasze sprzęty. Nasze, przepraszam, zawodników na ćwierć mili, no bo mój tutaj nie stoi. Głównie to turbolamika, aż za dużo, bo on swoich ma e, cztery pojazdy robione przez Turbolamika i trzy z jego sterownikiem skrzyni biegów.
Jest incepcja, ja nagrywam ciebie, pan nagrywa mnie, jak nagrywam ciebie. <laughs>
A ja was nagram, jak nagrywacie mnie.
Dobra.
Pan motokulawy.
Ponownie witam, cześć.
Ponownie, dzień dobry bardzo. Temat jest taki, bo akurat ty tym autem miałeś strojenie na dziewięć ósemkę i setkę.
Tak, wcześniej było wystrojone typowo ćwiartkowo na paliwie Shelby Power Racing setka, sto oktanów. Wtedy miał trzysta pięćdziesiąt koni i tam pięćset momentu. Yy, teraz jest wystrojony już bardziej pod zakręty, to samo wystrojenie dużo nie zmieniło może, bo tam jest różnica około osiemnaście chyba czy dziewiętnaście koni. Dokładnie. Yy, moment został na podobnym poziomie.
Tyle, że masz teraz dziewiętnaście koni mniej, jak masz...
Aczkolwiek, aczkolwiek, tak, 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 jest dziewiętnaście koni mniej. Aczkolwiek yy, dużo tutaj bardzo zmieniła zbieżność też, no bo teraz przód jest rozbieżny, tył zbieżny, inne kąty.
Tak, ja, ja cię nie chcę męczyć o to, jakie czasy robisz, tylko o to, że te auto w tej samej konfiguracji mechanicznej, w zależności od strojenia paliwem pomiędzy dziewięćdziesiątką ósemką a setką, to ci wyszło na dziewięćdziesiąt ósemce z dwa zero T S I z którego roku?
To jest dwa tysiące dziewiąty rok.
Z dziewiątego roku, czyli z drugiej generacji T S I.
To jest E A osiem osiem osiem, silnik już ten co w Golfie szóstym. Mhm.
Okej, czyli tutaj miałeś e, trzysta trzydzieści koni plus minus na dziewięć osiem.
Na dziewięć osiem jest trzysta trzydzieści koni, a na setce było trzysta pięćdziesiąt koni.
No dobra, czyli mając...
No trzysta czterdzieści dziewięć jakoś tam z haczykiem, nie?
Czyli, czyli przy odpowiednim mocnym tuningu e, pomiędzy, przy silniku dwulitrowym turbo to jest dwadzieścia koni, może być na twoim przykładzie różnicy czy dziewięćdziesiąt osiem czy sto.
Tak, oczywiście jeśli to wystroisz na tym paliwie, no.
No to to, to oczywiście, bo, bo...
Tak, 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 bo samo dolanie po prostu do trzystutrzydziestokonnego samochodu setki, czy do dwudziestu koni ci nie doda, tylko po prostu pod te paliwo trzeba, trzeba odpowiednio poprowadzić mapę, nie?
A miałeś kiedyś okazję sprawdzić go na przykład na dziewięć pięć strojenia, czy to tego nie, nie, bo szkoda było zachodu?
Nie, no, ale stroimy auta też na dziewięć pięć i to na przykład w takich Golfach G T I serii siódmej, gdzie na dziewięć osiem wychodzi on trzysta dwadzieścia trzysta trzydzieści koni, no to na dziewięć pięć on czasami nawet nie chce trzystu uzyskać, nie?
A czyli wtedy na setce mógłby atakować jakieś trzysta trzydzieści pięć.
No coś takiego myślę.
Czyli, okej, czyli na Golfie G T I siódemce, czyli to może być trzydzieści parę koni pomiędzy dziewięćdziesiątką piątką a setką przy e, najlepszy czas w tym roku?
Mhm. Tak jest.
Na ćwiartkę?
Najlepszy czas w tym roku przy tej, przy tym wystrojeniu na dziewięć osiem to jest dwanaście siedemdziesiąt dziewięć. Z tym, że ze zbieżnościami ustawionymi na, na zakręty, nie na ćwiartkę. A gdy był wystrojony na setce i zbieżność była ustawiona w punkt, czyli na jedną czwartą mili, to wtedy robił dwanaście dwa, dwanaście trzy.
Ja nadal twierdzę, że ja w tym roku miałem dwanaście i pół, <laughs> ale, ale on miał i tak ma lepszy czas, więc ee, przy odpowiednim strojeniu i tak byłby szybszy, to... Ale w tym roku miałem dwanaście i pół. Co to za wygłupy?
Jadę do domu, już mam dosyć.
A, dobra, zapinaj procedurę i go.
Pan powiedział, że jest mistrzem Europy, jak zapytałem, jak mu idzie, więc oddaję głos do studiów.
Jesteśmy mistrzami Europy, cały zespół i samochód. Rok temu udało nam się wygrać zawody w Belgii na torze Zolder, na byłym torze Formuły jeden i za rok będziemy udawać się znów na te same zawody, żeby obronić tytuł.
Dobra, ile czasu trwał wyścig, ile to było okrążeń, to kilometrów?
Wyścig trwa dwadzieścia cztery godziny, tylko że całe zawody składają się z kilku kategorii. Między innymi jest to test dynamiczny, czyli szybki przejazd po torze ze zmianą koła na czas. Jest to test praktyczności, czyli jak bardzo auto przydałoby się na co dzień. Oraz wyścig wytrzymałościowy, można powiedzieć, na zasięg, ponieważ liczy się to, jak dużo okrążeń przejedziemy z jak największą ilością osób na pokładzie.
Dobra, a o czym my w ogóle rozmawiamy?
To jest y, bolid solarny, samochód solarny, projekt studentów Politechniki Łódzkiej, samochód elektryczny, którego baterie są doładowywane panelami słonecznymi.
Okej, ale startujecie z pełnymi bateriami jakby, tak? Tak, dobra.
Tak, tak. Ładujemy do pełni, do pełna baterię, potem możemy się doładowywać, ale to wiąże się ze stratą punktów.
Czyli doładowywać z, z gniazdka to jest...
Z gniazdka. Z gniazdka tak. Z gniazdka wtedy tracimy punkty, jeżeli chodzi o panele, to to jest nasza korzyść.
Okej, to pokaż bliżej, co masz. Ja, ja zacząłem od tego, że zwróciłem uwagę na no, niezbyt agresywne hamulce. Bo...
Yy, tak. Samochód, jego teoretyczna prędkość maksymalna to jest około stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Osiągnięta prędkość to jest około stu dziesięć, ale prędkość przelotowa jest niższa ze względu na oszczędność energii, jest to trzydzieści czterdzieści kilometrów na godzinę.
Czyli chcesz powiedzieć, że ktoś w tym jechał sto dziesięć na godzinę?
Tak, tak. Po lotnisku i wyszedł z tego, także...
<laughs> Okej, no rozumiem.
Konstrukcja jest jak najbardziej odelżona, jest na podstawie monokoku z włókna węglowego, więc sam samochód waży około trzysta kilogramów, dodatkowe trzysta kilogramów to jest bateria, która jest usytuowana pod podłogą.
Zaraz, zaraz. trzysta kilo łącznie z silnikami i tak dalej?
Wszystko tak, konstrukcja samochodu to jest około trzysta kilogramów.
Okej. I'm impressed.
Jeżeli chodzi o silniki, to są to dwa silniki talerzowe na tylnych kołach.
O łącznej mocy?
Około pięć kilowatów jeden, czyli dwa razy, około dziesięć do ośmiu kilowatów.
trzynaście czternaście koni. Tak.
Tak, tak, coś takiego. No oczywiście ta moc też się różni w zależności od tego, czy mówimy o mocy w piku, czy, czy takiej zwykłej, tej jakiej używamy. To też zależy od trybu jazdy, który włączymy, ponieważ możemy mieć tryb drive, gdzie używamy pełnej mocy, albo tryb eco, gdzie ograniczamy tę moc, żeby ograniczyć zużycie energii.
Dobra.
W środku może podróżować pięć osób, dwie z przodu i trzy z tyłu.
Okej. Fotele widzę są bardzo indywidualne.
Znaczy są bardzo lekkie. O to chodzi głównie, żeby odelżyć te konstrukcje. Jeden waży chyba półtora kilograma, one są również z włókna węglowego.
No rozumiem, po tej ilości włókna węglowego tanio nie było, tak?
Tanio nie było, tanio nie jest, tak. W tym momencie, to jest nasz drugi bolid. W tym momencie jesteśmy w trakcie projektowania trzeciego i to też są duże nakłady, ponieważ samo laminowanie monokoku to są duże pieniądze, które staramy się zebrać.
Dobra, mówimy o jakich sumach?
dwieście tysięcy za laminację monokoku. Nie mówię tutaj o bateriach, silnikach, o sprzęcie.
Plus... Czyli realnie biorąc pod uwagę ilość nakładu ludzkiej pracy... I, ta, I tak to jest, jak chcesz coś nagrać. Czyli realnie tu jest pół miliona złotych łącznie z pracą. Minimum.
Minimum, tak. Minimum, <laughs> tak.
<laughs> Okej. Okay. Znaczy, co, cóż mogę powiedzieć? Jedynie, że gratuluję, po prostu jestem, no, jestem zachwycony, bo tak się robi, tak się robi technologię. Rzecz jest fajna. E, Okej. To nie jest pojazd, który wejdzie w ten sposób do masowej produkcji. To nie o to chodzi.
Ten pojazd teoretycznie spełnia wszystkie normy, które powinien spełniać, żeby móc poruszać się po drogach. Homologacji nie ma, ponieważ jest to proces kosztowny i długotrwały, ale teoretycznie moglibyśmy się o nią, o nią ubiegać.
Co chcesz powiedzieć, jeżeli chłopa, przepraszam, jeżeli zespół ma Mistrzostwa Europy? No poza gratuluję, to raczej nie wypadałoby nic. Dziękuję. To tak wyglądał pierwszy dzień Warsaw Motor Show, audio, wideo nie było, ale były auta i jeżeli chłopaki z Politechniki Łódzkiej mówią, przepraszam, zespół, bo nie tylko tam sami mężczyźni byli, że mają pierwsze miejsce w Europie w long range'u. Ja pierdolę. Pięknie. Nic tylko pogratulować. A to są chłopaki, którzy też mają tytuły Mistrzów Europy, co prawda w zupełnie innej dziedzinie, na pewno głośniejszej. Do zobaczenia.